Siemano widzowie, dzisiaj film widzicie po 15 chyba, albo przed. To musi być szybki film, ale widzimy się w naszych słuchawkach, znaczy moich. Nowa piosenka, a mi już i Q&A, musimy je totalnie szybko, 5 minut to musi trwać, bo jak dłużej, to jest przesrane, bo ja będę jechać za niedługo i po prostu nie będę mieć czasu, bo ja po 18 wrócę. A film trwał 15 minut, to musiałem go skrócić. Za łapeczkę w górę i subskrypcję, proszę. Lecimy po te długi, co były. Te długi. Te długi, widzowie. Dobra, pierwsze z 20 pytań. Będą pytania też takie od widza. Czy przyjadę na przykład do niego, czy coś, ale no to po prostu odpowiem, że nie wiem albo coś. Q&A. Lecimy. Kiedy do Kielc? No, nie będę wam mówić. No widzę po prostu, żebym przyjechał. No nie wiem. Kiedy założysz konto na Twitchu? W sumie fajnie by było założyć takie konto na Twitchu. Myślę, żeby to nie był jakiś zły pomysł. Więc może takie live'iki se robić. Ale nie wiem, pomyślę, pomyślę. Kiedy live z Bubu Wiktorem? Na live'a mam bana, a ja z nim już nie chcę mieć nic wspólnego. Pytania są oczywiście z 24 czerwca. No to nagrałam 7 lipca. <laughs> Kiedy trasa koncertowa? Ja totalnie nie pamiętam tekstów moich piosenek. Ja tylko pamiętam niektóre refreny. Na przykład Puszczaj Molokita. DJ, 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 puszczaj molokita. Hej salbo, o idę, idę, idę. <laughs> Kiedy album? Nie wiem, jak się robi albumy. <laughs> Twoja ulubiona piosenka twojego autorstwa, czyli moja ulubiona piosenka. Wejdźmy sobie na YouTube'a. I co jest? Co to się stało? Brak wyników. Why? What the fuck? Dobra, bo mi zbanuje. Już mi się noga trzęsie. No tak to nie wiem, no ta piosenka, co wypuściłem. Jak zwykle nie pamiętam. Pozdrawiam. Czy jakby twój największy fan zaprosił cię do swojej wytwórni muzycznej, to czy byś się zgodził?
Średnio bardzo, bo ja się nie zgadzam na takie rzeczy. Że ja z nikim nie mam współpracy, nic. Bo tak to by było w opisie, że ja nawet linka nie umiem <laughs> zrobić. Więc bym się nie zgodził, tak myślę. Czy pijesz już napój Wojanek? Nie. I nie chcę pić. Widziałem nawet raz w autobusie, jak jechałem. Jechałem trochę, bo 20 km. Wow. Ale widziałem, jak to siedzi, ale nie. Nie piję. Czy masz już Minecraft Java? Nie mam, nie gram w Minecrafta. Nie chcę wydawać na to pieniędzy po prostu. Ja nie umiem grać w Minecrafta, jestem noobem, nic nie umiem. Nie wiem, czy umiem coś, ale nie tak jak inni. Kiedy odcinek z Wężusiem? Wężuś to wiecie, to jest jak nagrywałem na przykład, jak zrobiłem sobie chleb w jajku i mi nagle podjadł, ale ja to dałem obok i prawda. Kiedy film z Molim i Kitą? Ja to nagrywam 7 lipca, tak jak mówiłem, tak jak widzicie ten film. I z Moli się zobaczę 2 sierpnia, bo ja jestem bez rodziców totalnie. Rodzice w Polsce. 600-700 kilometrów ode mnie. Więc średnio. Z Kicią to gdzieś 10 sierpnia. Ale szybko, szybko. Czy twoja ulubiona piosenka nadal jest Pogba? Nie. Lubię Danza Kuduro, bo ta piosenka, jak szalałem z siostrą, to ona mi się po prostu przypomina. Ja tęsknię za siostrą. Ja pierdzielę, jaki speedrun. A tak to lubię jak od Kękę. Zrobiłeś to chłopak. Lubię tą piosenkę. A, i DKA to jest mój dom. Kocham to. To jest piosenka mojego dzieciństwa. Co sądzisz o Oskim Broskim? Nie wiem, kto to jest. Kiedy album z Bubu? Nie wiem, jak się robi album i z nim nie będę robić. Co sądzisz o muzyce osoby? Nie słuchałem jej. Czy zagrasz z nami w Roblox? Czy jest widzem? Nie wiem. Miałam nowe konto też, to. Kiedy trasa z tą osobą, z Bubu Wiktorem? Nie będzie trasy z nim. Kiedy organizujesz meet and greet, czyli spotkanie z fanami? Chcę pod koniec sierpnia, przed wrześniem. I ostatnie pytanie, jeśli zorganizujesz, to gdzie i kiedy? Na Śląsku na pewno, a dokładniej nie wiem. No i tak jak mówiłam, pod koniec sierpnia. Dziękuję wam za piosenkę, za film. W środę o 15 nowa piosenka A mi już. Nie będę wam podawać, bo ja to na szybko muszę wrzucić. Zaśpiewam wam może. Dobra, nie, nie.
Została łapeczka w górę i subskrypcja, a ja się z wami żegnam, narka. A mi już wszystko jedno, czy to hej, czy nie, ej, czy to mały, czy to duży, to mnie nie obchodzi, ej. Czy to mały, czy to duży, to mnie nie obchodzi. I tak będzie mi z tym smutno i będę czuł się z tym źle.